Witam Cię na moim kanale. Ostatnim razem mówiłem na temat tego, jakie są różnice między nunchaku do, czyli sportem, a nunchaku jutsu, czyli sztuką walki, a raczej kompletnym systemem posługiwania się właśnie tą bronią. W dzisiejszym materiale opowiem o tym, jakie są podobieństwa przy pozycjach gotowości przy użyciu pałki teleskopowej, a właśnie nunchaku. Aby to lepiej zobrazować, przeniosę się w lepsze i ciekawsze miejsce. Także zapraszam. Ok, jestem w miejscu, o którym mówiłem. Jest tutaj dużo więcej przestrzeni, a więc będzie lepiej to wyglądało, jeżeli chodzi o prezentację. Zaczniemy sobie od dwóch pozycji gotowości z pałką teleskopową. Pierwsza z nich to pozycja górna, czyli standardowa pozycja, która jest nauczana na wielu kursach. Lewa ręka stanowi tarczę oraz sygnalizuje przeciwnikowi: nie zbliżaj się do mnie, ponieważ mogę użyć pałki. Może też być wykorzystana jako pewnego rodzaju garda, która pozwoli nam szybkie blokowanie po różnych trajektoriach. Z boku pozycja wygląda w ten sposób. Nie zbliżaj się do mnie. Zostaw mnie. Więc tutaj w tej pozycji akurat nie ma nic skomplikowanego. Jest ona bardzo intuicyjna, prosta. Jeżeli chodzi o poruszanie się, krok do tyłu, krok do przodu. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Jeżeli chodzi natomiast o pozycję dolną, tutaj pałka teleskopowa jest już bardziej widoczna, natomiast lewa ręka może zachowywać się w ten sam sposób, czyli pewnego rodzaju garda albo odstraszacz. Nie zbliżaj się do mnie. Nie zbliżaj się do mnie. Nie zbliżaj się do mnie. Pozycja dolna z boku. Nie zbliżaj się do mnie. Odejdź. A teraz zobaczmy, jak wyglądają pozycje gotowości w nunchaku jutsu. Pozycja górna. Odejdź. Nie zbliżaj się. Nie zbliżaj się. Odejdź. Odejdź ode mnie. Nie zbliżaj się do mnie.
Odejdź. Przejdziemy sobie teraz do pozycji dolnej i jak już widzisz, wygląda ona tak samo jak z pałką teleskopową. Lewa ręka zachowuje te same zasady. Odejdź, nie zbliżaj się do mnie. Może też stanowić pewnego rodzaju gardę, aby blokować po różnych płaszczyznach. Nie zbliżaj się do mnie. Odejdź. Pozycja dolna z boku. Odejdź ode mnie. W nunchaku jutsu mamy również pozycję środkową, o której celowo nie powiedziałem przy pałce teleskopowej. Wygląda ona w ten sposób. Z tej pozycji bardzo łatwo możemy blokować, ale możemy również bardzo łatwo uderzać. Jest to taka, powiedziałbym, bardziej bojowa pozycja, ponieważ nie ma tutaj elementu odstraszania albo innego rodzaju argumentu, czyli nie zbliżaj się do mnie. Tutaj tego nie ma. To jest pozycja już bardziej nastawiona na większego agresora, na agresora, który jest bardzo negatywnie do nas nastawiony, zbliża się w naszym kierunku, bam. Biegnie w naszym kierunku, bam. Zmiana pozycji środkowej. Wykonujemy po prostu krok do tyłu albo krok do przodu. Krok do tyłu. Jak widzisz, pokazałem Ci podstawy z nunchaku jutsu, a mianowicie chodzi o pozycję gotowości. Z tych pozycji możesz uderzać pod różnymi kątami i uderzenia będą poruszane w innych materiałach. Natomiast chciałem dzisiaj tym materiałem pokazać Ci, że nunchaku potrafi być skuteczną bronią w samoobronie. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak dobrze nim operujesz i ile razy uderzyłeś na worek, aby zobaczyć, jak nunchaku zachowuje się po uderzeniu w jakikolwiek cel. Także na dzisiaj to byłoby ode mnie wszystko. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i do następnego materiału. Cześć!